A dzisiaj mamy większe wiadro. Zobaczymy, co dzisiaj. O! <laughs> O! I dzień dobry! <laughs> Czyli to jednak nie jest kret. Po prostu większe wiadro było potrzebne. Chciał zasypać. Tu cię mam, gagatku. Czyli nie małe wiadro, tylko duże. Na skrzyżowaniu. O, nawet, o, cztery dziury tu były. Raz, dwa, trzy i cztery. Takie skrzyżowanie sobie znalazłem w ogródku. Nie będziesz mi jadł warzywek. O nie, nie, nie. No, zapraszam na wycieczkę. O kurde. Da, zakop się. No. <laughs> Boisz się teraz? O, tak. A, zostawię cię na razie, dzieci cię zobaczą. No, nara.